Jest sobota, mamy fajną pobudkę. Leżymy w łóżku. Ach. Kurwa. Holy fuck, the amount of drilling, kurwa mać, po prostu nie mogą przestać wiercić, kurwa. Chcę mieć spokój. Się ubieram. Nie, najpierw muszę brać prysznic. Się ubieram i wypierdalam stąd.
Zauważyłem, że zazwyczaj w każdym mieszkaniu, w którym mieszkam, jest jeden dupek, który będzie używał wiertarkę, czy to jest w niedzielę, czy w sobotę, czy w porannych porach, nie wiem, w poniedziałek o 7 nad ranem. I będzie wirtował tym, będzie kurwa przez następne parę godzin. No i to jest super, jak to jest tylko przez jeden dzień, ale jak to idzie przez parę tygodni, to już człowiek... <laughs> Spokojnie, jestem oazą spokoju, będzie wszystko dobrze. Nie wiem, w każdym mieszkaniu, czy to jest stare, czy nowe. Ostatnie mieszkanie było 2018 rocznik i kupiłem, nie kupiłem, <laughs> wynajmowałem od 2018 do 2019. To nie wiem z którego roku, no ale powiedzmy z lat 80., tak. I nadal ten sam problem. Nie wiem, w każdym mieszkaniu. Dla tych, którzy nie mogą zrozumieć, czemu ten problem jest aż tak szkodliwy, moje uszy są w nie najlepszym stanie. Noszę aparat słuchowy, mam szumy uszne i jestem bardzo uczulony na dźwięk. To jest czemu z tyłu zauważyliście może, że mam taśmę izolacyjną na wszystkich oknach i też mam tutaj podłogi całe w izolacji. Przez to, że nie mogę być blisko głośnych rzeczy i tutaj mam w rogu maszynkę, która daje white noise. To jest jedna z najgorszych chorób, co jest możliwe, oprócz może kompletny paraliż albo rak. A najgorszy element z tej całej przygody to jest to, że nie możesz kontrolować niektórych po prostu czynności i to, co ktoś robi w swoim mieszkaniu. Rzeczy, które są high frequency, bardzo, bardzo łatwo przechodzą przez ściany, przez rury, przez okna, przez wszystko. To, że ktoś chce remont sobie zrobić i nie da żadnego uprzedzenia do sąsiadów, to może spowodować ta jedna minutka wiercenia, że mój słuch się jeszcze pogorszy. Nawet syreny z karetek albo policji mnie strasznie wkurzają i długo w tym mieszkaniu nie pozostanę. Szumy mogą się pogorszyć, hyperacusis i misofonia też mogą się pogorszyć i niektórzy się zabijają przez ten właśnie powód, bo nie ma leków ani żadnych operacji, które mogą uciszyć to, przynajmniej w tej porze. Jestem Polski Tatar, dziękuję Za to, że dzisiaj obejrzeliście ten filmik i proszę, jak nic nie wiecie o szumach usznych, być uważni na to, co robicie, bo nie tylko możecie uszkodzić wasze uszy, ale też możecie uszkodzić innym. I nawet jak sąsiad twój nie ma szumów usznych i nie wiesz o tym, czy ma, czy nie, sporo ludzi ma i nie mówi o tym, tylko cierpią w ciszy, to proszę być kulturalny i robić to w porach, gdzie jest bardziej okej niż na przykład w weekend nocnym ranem.